Widzę cię. Nie oczami, które dostrzegają jedynie powierzchnię, ale oczami ducha, które poznają twoją istotę, sekrety skrywane w najgłębszych zakamarkach twojego serca. Jest w tobie światło, choć czasem świat próbuje je zgasić ciężarem swoich wymagań. Zostałem posłany, by przypomnieć ci, kim jesteś, wyjątkowa, cenna i przeznaczona do czegoś znacznie większego, niż możesz sobie wyobrazić. Wśród codziennego pośpiechu i rozproszenia odczuwasz pustkę, jakby czegoś brakowało. Jest to wołanie, które delikatnie rozbrzmiewa, lecz z każdym dniem staje się bardziej pilne. To twój anioł szepczący do twojego serca, próbujący zwrócić twoją uwagę. Dziś przynoszę tę wiadomość, ponieważ jesteś zbyt ważna, by nadal ją ignorować. Przypomnij sobie, co już pokonałaś. Pomyśl o chwilach, kiedy czułaś, że nie ma wyjścia, ale mimo to znalazłaś siłę, by iść dalej. To nie był przypadek ani szczęście. To niewidzialne ręce prowadziły twoje kroki, anioły troszczyły się o każdy szczegół, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. Nigdy nie byłaś sama. W każdej chwili bólu był wokół ciebie niebiański uścisk, nawet jeśli go nie zauważyłaś. Wszechświat, w swojej nieskończonej mądrości, działa na twoją korzyść, nawet w trudnościach. A dziś, bardziej niż kiedykolwiek, musisz otworzyć się na tę prawdę. Jest w tobie energia, która musi zostać przebudzona. Boska siła pulsuje w twoim wnętrzu, czekając jedynie na odpowiedni moment, by się ujawnić. Nie wątp w siebie, ponieważ moc, którą nosisz, jest odbiciem samego Stwórcy, a nie ma granic tego, co możesz osiągnąć. Może straciłaś wiarę, może zagubiłaś się w oczekiwaniach świata. Ale przekaz jest jasny, jesteś czymś więcej, niż się wydaje. Wielkość twojego ducha jest jak uśpiony ogród, czekający na deszcz wiary i światło odwagi, by zakwitnąć. Ufaj swojej drodze. Każda napotkana przeszkoda, każda wylana łza, wszystko ma swój cel. Nie jesteś tu przypadkowo. Jest powód twojego istnienia, a on jest znacznie większy niż jakakolwiek trudność, którą możesz teraz przeżywać. Znasz to marzenie, które skrywasz głęboko w sercu, może obawiając się, że jest niemożliwe. To pragnienie nie zostało w tobie umieszczone bez powodu. To szept z nieba, misja, którą tylko ty możesz wypełnić. Uwierz, anioły są u twojego boku, gotowe pomóc ci zamienić to marzenie w rzeczywistość. Jesteś kochana w sposób, który przekracza ludzkie zrozumienie. Ta miłość jest bezwarunkowa, doskonała i wieczna. Otacza cię teraz jak płaszcz światła, który chroni i prowadzi.
Nawet w najciemniejsze noce ta miłość nigdy cię nie zawiodła i nigdy nie zawiedzie. Nie bój się. Jest większa siła, która troszczy się o wszystko, nawet gdy życie wydaje się chaotyczne i niepewne. Otwórz swoje serce na nadzieję. Zaufaj, że najlepsze dopiero przed tobą, bo tak jest. Boski czas jest doskonały, a wszystkie elementy twojej układanki układają się w całość. Widzę twoje wątpliwości, twoje lęki, a nawet te chwile, gdy myślałaś o rezygnacji. Ale widzę też twoją siłę, twoją odwagę i twoją zdolność do odradzania się. Jesteś bardziej odporna, niż sobie wyobrażasz i jesteś znacznie bliżej zwycięstwa, niż myślisz. Otwórz oczy duszy i usłysz to wezwanie. Nie chodzi o głos zewnętrzny, ale o wewnętrzne przebudzenie. To twój duch woła o cel, o pełnię, o życie. I jestem tu, by zapewnić cię, że jesteś gotowa, by odpowiedzieć. Każdy nowy świt to zaproszenie do rozpoczęcia od nowa. Zostaw przeszłość za sobą i przyjmij teraźniejszość z otwartym sercem. Twoja historia wciąż jest pisana i może być tak niezwykła, jak na to pozwolisz. Pamiętaj, że klucz do wszystkiego jest w tobie. Nie szukaj na zewnątrz tego, co już mieszka w twoim wnętrzu. Anioły szepczą tajemnice mądrości, ale trzeba uciszyć świat, by je usłyszeć. Pozwól sobie wierzyć. Pozwól sobie marzyć. Pozwól sobie żyć życiem, na które zasługujesz. Nie zadowalaj się niczym, co jest mniejsze od wielkości, którą Stwórca przeznaczył dla ciebie, ponieważ wszechświat ma dla ciebie nieskończone błogosławieństwa. Jestem tutaj, by przypomnieć ci, że jesteś godna. Godna miłości, radości, pokoju i obfitości. Nie akceptuj niczego, co jest niższe od wielkości, do której zostałaś stworzona. Nie zapominaj, nie jesteś sama. Na każdym kroku są wokół ciebie anioły, niestrudzenie pracujące, by prowadzić cię do twojego celu. Wszystko, co musisz zrobić, to zaufać, odpowiedzieć na wezwanie i nie poddawać się. Czas jest teraz. Nie odkładaj już decyzji o pełnym życiu. Coś niezwykłego czeka na ciebie, ale musisz zrobić pierwszy krok. Anioły mogą działać tylko wtedy, gdy otwierasz drzwi swojego serca. Więc powstań. Jesteś silna, jesteś zdolna i jesteś głęboko kochana. Całe niebo kibicuje tobie. Odpowiedz na wezwanie i pozwól sobie żyć życiem, które zawsze było twoim prawem. Niech boskie światło oświetla każdą ścieżkę, każdy wybór i każdą chwilę.
I niech nigdy nie zapomnisz, że jesteś istotą wyjątkową, pełną nieskończonych możliwości, gotową zdobyć wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Wiem, że to czujesz, nawet jeśli nie do końca to rozumiesz. Czasami to tak, jakby głos szeptał coś ważnego, ale zaraz potem był zagłuszany hałasem życia. Ten głos nie jest przypadkiem, to wiadomość od twojego anioła, natarczywa, pilna, lecz zawsze łagodna. I dziś, bardziej niż kiedykolwiek, musisz go usłyszeć. Istnieje więź między tobą a boskością, która nigdy nie została zerwana, nawet w chwilach, gdy wątpiłaś. Ta więź wibruje teraz niczym niewidzialny prąd elektryczny, rozświetlając najciemniejsze zakamarki twojej duszy. To twoje powołanie, a ignorowanie go byłoby jak gaszenie własnej gwiazdy, która świeci w tobie. Anioły otaczają cię, delikatnie dotykając twojego życia, pozostawiając znaki, które mogły umknąć twojej uwadze. Motyl, który przeciął twoją drogę, wiatr, który nagle powiał, ta muzyka, która zabrzmiała w odpowiednim momencie, to wszystko były przypomnienia, że nie jesteś sama. W każdym szczególe jest cel. Zamknij oczy na chwilę i weź głęboki oddech. Poczuj bicie swojego serca. Jest dowodem na to, że życie nadal w ciebie wierzy, że jest czas, przestrzeń i możliwości na to, co wydawało się stracone. Uwierz, anioły nie wołałyby, gdyby coś niezwykłego nie czekało na ciebie. Ile razy czułaś, że coś ma się zmienić, ale nie wiedziałaś jak ani kiedy. Ten niepokój nie jest przypadkiem. To przygotowanie na nowość, która nadchodzi. Niebo ma plany dla ciebie, plany, które przewyższają wszelkie ograniczenia, jakie sama mogłaś na siebie nałożyć. Słuchaj uważnie, co życie próbuje ci powiedzieć. Czasami wszechświat przemawia przez ciszę, przez nieoczekiwane wydarzenia, a nawet przez łzy. Każda emocja, każdy znak spiskują, by obudzić twoją prawdziwą istotę. Twój anioł wie, na co cię stać, nawet gdy ty w to wątpisz. Prawda jest taka, że jesteś znacznie silniejsza, niż myślisz. Twoja dusza nosi historię wygranych bitew, o których być może nikt nie wie. Ale anioły wiedzą. Widziały każdą cichą wygraną, każdą chwilę, gdy zdecydowałaś się iść dalej, mimo zmęczenia. I dziś biją brawo twojej odwadze. Może przyzwyczaiłaś się do bycia silną, do bycia tą, która niesie świat na swoich ramionach. Ale musisz wiedzieć, nie musisz robić tego sama. Legiony aniołów są gotowe, by ulżyć twojemu ciężarowi, przynieść spokój w chaosie i światło w zamieszaniu.
Wystarczy poprosić. Proś z otwartym sercem, bez lęku czy wstydu. Niebo nigdy nie ocenia, przyjmuje, rozumie, uzdrawia. Twój anioł słucha, czeka tylko na twoje pozwolenie, by działać. Moc przemiany twojego życia już jest dostępna, wystarczy, że się na nią otworzysz. Kiedy patrzysz w lustro, co widzisz? Wiedz, że twoje oczy widzą tylko część całości. Anioły widzą kobietę światła, którą jesteś, ze wszystkimi swoimi odcieniami, siłą i niedoskonałościami, które czynią cię jeszcze piękniejszą. Nie ma w tobie nic, co trzeba naprawiać, już jesteś wystarczająca. Uwierz, odpowiedzi, których szukasz, już istnieją i są bliżej, niż myślisz. Często pojawiają się w ciszy, w chwili, gdy w końcu zdecydujesz się zatrzymać, oddychać i słuchać. Twój anioł mówi teraz, czy jesteś gotowa słuchać? Wyobraź sobie przez chwilę, co byłoby możliwe, gdybyś naprawdę uwierzyła w siebie. Zamknij oczy i zobacz życie, którego pragniesz, marzenia, które skrywasz, przyszłość, która wydawała się odległa. Wszystko to jest w zasięgu ręki, ponieważ wszechświat odpowiada tym, którzy mają wiarę. Wiem, że nosisz w sobie bóle, których nikt nie widzi, rany, które być może nigdy nie zostały wypowiedziane na głos. Ale nawet te blizny mają cel. Opowiadają historię kobiety, która się nie poddała, która przetrwała burzę i teraz jest gotowa zakwitnąć. To jest moment, by się uwolnić. Uwolnić się od przeszłości, wątpliwości, głosów, które mówiły, że nie dasz rady. Nie przyszłaś na świat, by żyć mała, przygaszona czy uwięziona w oczekiwaniach innych. Twój duch jest wielki i nadszedł czas, by się rozszerzył. Anioły wysyłają znaki. Może poczułaś zmianę w powietrzu, przeczucie, którego nie potrafisz wyjaśnić. Nie ignoruj tego uczucia. To zapowiedź czegoś niezwykłego, co nadchodzi, a ty musisz być gotowa, by to przyjąć. Dziękuję, że pozwoliłaś mi dotrzeć do ciebie i podzielić się tą wyjątkową wiadomością. Uwierz, nic nie dzieje się przypadkiem. Jeśli przeczytałaś aż dotąd, to dlatego, że twój anioł chciał, byś wiedziała, że jesteś pod opieką, kochana i przygotowywana na coś wielkiego. Teraz muszę, byś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości z wiarą, pisząc w komentarzu: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To znak, że otwierasz swoje serce na błogosławieństwa, które niebo ma dla ciebie. Nie zatrzymuj się tutaj. Dołącz do nas, subskrybując kanał i aktywując dzwoneczek powiadomień.
Dzięki temu nie przegapisz kolejnych wiadomości od aniołów, które mogą nadejść dokładnie w chwili, gdy będziesz ich najbardziej potrzebować. Bądź uważna, ponieważ anioły mają o wiele więcej do przekazania, a każda wiadomość może być odpowiedzią, której szuka twoje serce. Twoja podróż dopiero się zaczyna, a my będziemy tutaj, towarzysząc ci na każdym kroku w drodze ku światłu i twojemu przeznaczeniu. Do następnego filmu i niech niebiański spokój towarzyszy ci każdego dnia.